Niestety zdarzyło się i dla mnie. Spaliłem niechcący tą kamerkę. A jak to zrobiłem? Podłączyłem ją pod taki zasilacz. 48V na wyjściu, jest to zasilacz do rejestratora. Po prostu chwila nieuwagi i podłączyłem nie tą wtyczkę co trzeba. I może dałoby się uratować tą kamerę, gdyby nie to, że po prostu czekałem, aż się uruchomi. Natomiast jak już zobaczyłem, że ulatnia się z niej dym, to dopiero zrozumiałem, jaki błąd popełniłem. Więc zobaczmy, jakie są uszkodzenia. Rozkręcamy i to jest ta płytka, która właśnie oberwała. Piękny zapach spalenizny. Myślałem, że będzie tragedia, a tu nie jest źle. Zobaczmy z tej strony. Tutaj przysmalona jest ta dioda. Czyżby ta dioda uratowała tą kamerę? Jeżeli tak, to wystarczy wymienić tą diodę i kamera powinna ruszyć. Sprawdźmy to. Na początek sprawdzam, czy faktycznie dioda jest spalona. Ewidentnie. Znalazłem podobny moduł, z którego już, jak widać, niektóre części brałem. I mamy też naszą diodę. Po prostu ją przelutuję. Niestety okazało się, że oprócz diody do wymiany są jeszcze te dwa regulatory, które też już wymieniłem. Na razie podłączyliśmy to w ten sposób, żeby sprawdzić, czy kamera działa. Podłączamy tym razem prawidłowy zasilacz i to jest chwila prawdy.
Uruchamianie systemu, proszę czekać.
A już powiem szczerze, myślałem, że nie zadziała. Składamy tą kamerkę do kupy, kamerka skręcona i sprawdzamy jeszcze raz.
Uruchamianie systemu, proszę czekać. Kabel sieciowy został podłączony.
Jak widać, kamera działa.